Nie żyje Leszek Staroń. Miał 86 lat. Był utalentowanym reżyserem oraz scenarzystą filmów fabularnych oraz dokumentalnych. Przez lata twórczości zawodowej współpracował z wieloma rodzimymi gwiazdami. Nie żyje Leszek Staroń. Reżyser oraz scenarzysta zmarł 22 kwietnia 2024 roku w wieku 86 lat. Informację o jego śmierci przekazał portal filmpolski.pl. Na tę chwilę nie zostały ujawnione szczegóły jego zgonu oraz informacje dotyczące pogrzebu. Leszek Staroń pozostawał aktywny zawodowo do 2022 roku, pracował wówczas nad filmem dokumentalnym Ut sit bene patrie. Po pierwsze dobro ojczyzny, który poświęcony był postaci Józefa Wybickiego. W główną postać wcielił się Piotr Pilitowski. Leszek Staroń przyszedł na świat 10 kwietnia 1938 roku w Warszawie. W 1971 roku ukończył studia na Wydziale Reżyserii PWSFTViT w Łodzi. Największą rozpoznawalność zyskał dzięki filmowi Wolna Sobota z 1977 roku. W produkcji przez niego wyreżyserowanej zagrało wiele znakomitych artystów, m.in. Wojciech Siemion, Zdzisław Wardejn, Grzegorz Warchoł, Ryszard Kotys czy Jerzy Łapiński. Sporadycznie był również aktorem. Zobacz także, Karolina Pajączkowska pokazała zdjęcie z karetki. Doszło do wypadku. Leszek Staroń był utalentowanym reżyserem oraz scenarzystą. Specjalizował się w produkcjach dokumentalnych oraz fabularnych. Stworzył wiele dzieł, to jest Mój tata, 15 miesięcy do niepodległości, Wolna Sobota, Chłopiec ołówkiem i pędzlem, Cudownie ocalony czy Zgorszenie publiczne. Kilkukrotnie pojawiał się również po drugiej stronie kamery w roli aktora. Zagrał w m.in. Cztery noce z Anną Ono, Blisko, Coraz bliżej czy Magma.